Cześć, z tej strony Sun, witam was ponownie w Total War 2 Shogun. Wracamy do podboju Japonii. Zaczęliśmy ostatnio wielką ofensywę.
ご命じください。申し訳ご ざい ません。
Aha, w tej turze już chyba wszystko zrobiliśmy.
できます。
Więc zmieńmy turę. Datę. Jedna prowincja nie groźni. Nie mamy z nimi nawet wojny jeszcze. Tutaj nas atakują. Spodziewałem się tego. Oj, generał ma 5 gwiazdek, więc uciekamy. Jak najdalej.
道路は終わりましたぞ。
Wrócił do miasta, okej. Metsuke awansował. Wszyscy awansowali z tego co widzę. Pogłoski o zdradzie. Honor Daimyo +1. Nie wiem kim on jest. Nie będziemy go zabijać.
ご命じください。
Po co? Co my tu mamy? Pies gończy. Może być on. Przebiegłość podczas nadzorowania armii nam się przyda. I zobaczmy, czy uda nam się odbić to miasto, którego pilnuje potężny generał.
もうご命令はございません。
Jeżeli połączymy nasze siły, powinno się udać.
拙者の力、まこと誉れた。敵の集落を包囲せよ。敵の集落を包囲せ。
Kontynuuj.
殿、それは無体にございます。
Jeszcze ich dorzucimy. Naszą potężną jazdę.
しかと、いつでも。
ご命、拙者には仰せのまま。
ごめん、それだけはお許しを。
Jaki będzie efekt tej kombinacji?
殿のために。
Spora przewaga. Zabijemy jednego z ich najlepszych generałów. Jeżeli nam się uda. Boże, tam było pełno tych generałów. Gdy spojrzałem.
まこと誉れ高きことかな。
Ale nam się udało.
ご命じください。
Pozbyliśmy się ich głównych sił.
殿の命ずるままに。
Teraz nie powinni sprawiać kłopotów.
殿、待ち伏せいたします。
Albo i nie głównych. Tutaj też widzę, że mają potężnego generała. No cóż. Może ich nie doceniłem.
いつでも戦えますぞ。
Czas iść na datę.
しかと、いつでも次のご命令を。
Ten Metsuke też wbił level. Tajniak. Okej.
Dołączcie do armii.
拙者に命令を。
I was też serdecznie zapraszam.
申し訳ございませぬが。なんという誉れ。ここ
Nie ma żadnej obrony. Dwa marne oddziały. Garnizonowe. Datę nie żyją. Został tylko ten oddział. Jeżeli się obronimy, to
速やかにさらなるご命令を。
mamy ich z głowy. Naprawmy to.
どうぞご命令を。
No niestety agenci nie mają za bardzo ruchu, żeby dokonać jakiegoś sabotażu, zabójstwa, osłabienia armii. Czegokolwiek, co by nam pomogło. Przenieśmy się na ten front. Iga należy do nas.
ど うぞご命令。
To teraz Yamato
武士の本懐を遂げよ。
i Ki. Podeślę im jednego generała, żeby mogli zaatakować w tej turze.
待てば帰るの。
Dadzą radę. Kolejna prowincja dla nas. Samuraje z Nodachi. Oni tu dopiero świetnie wyglądają. Naprawmy ten złom. A was wszystkich do Ki. To już ostatnia prowincja tutaj. A jeszcze jest Ise ukryte. Śmiało, śmiało, atakujcie.
取り囲め。
Żadnej obrony. I generał wbił level.
なき誉れなり。
Pokojowo. Mamy jeszcze pieniądze. Zwiększają nam się dochody za każdym razem, gdy coś podbijamy. Weźmiemy mu stratega, a jako świtę Yorotoshi. Jak ja mogę ich wszystkich naraz zaznaczyć? To jest dla mnie zagadka. Na pewno zabieram wszystkich strzelców, zostawię dwa oddziały Ashigaru. I do Ise jako wsparcie dla nich. Tutaj mamy Harimę. Aha, jeszcze ten oddział.
魂も血に飢えております。
Mały opór. Atakujmy. Nic nas nie może powstrzymać. Nie robimy żadnych wasalów, bo nam tylko będą przeszkadzać w zadaniu.
いつ でも戦えますぞ。
A co z tą Wakasą? Dacie radę to zabrać?
い つでも戦えますぞ。
A, nie mam z nimi wojny nawet. No proszę. No to najpierw tutaj się ruszymy. Tu jest ten potężny generał z samurajami. Więc miasto powinno być puste. Dokładnie. Gdy już ich wykończę, wszystkie oddziały będę mógł przerzucić za Kyoto.
どうぞご命令を。
Możemy zająć Hagę albo Noto.
いつでも戦えますぞ。
Ewentualnie podeślę ich tutaj i tak właśnie zrobię, żeby w razie czego poradzić sobie z obroną.
いつでも次 のご命令を。
Nie chcę ryzykować straty generała i miasta. Ciężkie decyzje muszę podejmować, ale taka rola szoguna. Prawda? Chodźmy tu. Oczywiście werbunek, wszystko. Musimy odnawiać nasze oddziały. I przejść naprzód. O, wrogi oddział, jeden łucznik.
殿の命上なき
Raczej się ich nie obawiam. No i żegnam.
殿。
Jest poziom trzeci. Generał awansował.
ご命令を。
Co możemy tu wybrać? Admirał nie. Po co mi to? Przecież nie używam statków. Dowódca konnicy skryty. Może być wojownik. I zapraszam do miasta.
ここは我慢比べじゃ。
Ile nam brakuje prowincji? Musimy zająć Isę i jeszcze kolejnych 7 prowincji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No już jesteśmy blisko zwycięstwa.
どうぞご命令を。
Zaatakujmy ich też.
誉れ高きことかな。
I zabierzmy im Wakasę.
この集落を落とすのじゃ。
On na buszy, oni to mają dopiero świetny wygląd.
Szkoda, że jest ich tylko 15. Ledwo, ale wygraliśmy, o to chodziło. Nie potrzebuję jakichś wielkich zwycięstw tutaj. Gdyż obok jest wielki generał, dowódca klanu z najlepszymi oddziałami Ashigaru. Co prawda mocno osłabionymi, ale podążają za nimi samuraje.
いつでも世に用はない。拙者の力、隊を進めております。
I możemy pozbyć się ich głównej armii.
次なるご命令を。
Uciekli.
一人として逃がさないぞ。
Tchórze. A co z samurajami, nie pomogą?
いざし、何？
我が魂も血に飢えておりますぞ。一人も入れず
No. Teraz wygląda to dużo lepiej. Generał, o, ich przywódcę mamy. To powinno ich osłabić.
血に飢えております。
Trzeba rozesłać wsparcie. Tu się nikt nie werbuje. To dopiero zabrałem. Jazda z katanami. To brzmi potężnie. Chcę ich w swojej armii. Włócznie z... skądś? Z konni włócznicy. Ciekawe, przeciw komu są dobrzy. I widzę też, niech się robią oddziały. Potrzebujemy dobrej armii. To jest akurat fakt. Was mogę podesłać tutaj. I awansujmy Metsukę. W ogóle tylu tych agentów było, że przejrzę sobie wszystkie miasta. I awansuję każdego, którego będę mógł.
ご命令でしょうか。
殿、殿の命ずるまま、殿に従います。
Ci już są awansowani.
殿、ご命令を。ご命令でしょう。
Chyba wszystko gra. Jak wygląda dyplomacja? Tylko Honma z nami handlują. Cóż, mają jedną prowincję. Nic. Zostały trzy klany. Kikawa, Hatano, którzy mają dwie prowincje i Chosokabe. Nie są sprzymierzeni, nie są zjednoczeni. Dlatego tak łatwo nam idzie. Nie są w stanie stawić żadnego oporu poważnego. Aha, olali miasto, prom naprzód. Ukryli się w lesie. Dranie. Agent Hatano, trzeba będzie go zamordować, zanim coś zrobi niebezpiecznego. Akurat jest nasz ninja.
Chociaż czy jest sens? O! Ostatni oddział Date. Mają przewagę, cholera. Czemu brama jest otwarta? Najwyżej przegramy, no. Wygraliśmy. Tak. Jazda z katanami.
Katana cavalry excel against enemy cavalry, but are vulnerable to the spear and the bow.
Okej. Podejrzana śmierć. Cholerny Metsuke zabił mi kogoś. Gdzie on był? Tutaj. Pozbądź się tego drania. Czemu ci się nie udało? Zawiodłeś mnie, ninja. Okej. Tutaj mamy armię Chosokabe, osłabioną przez mróz.
殿に従います。
Zaatakujmy ich.
なき誉れなり。他にご命令
Ale zdecydowanie nie jednym oddziałem, biorę wszystkich na tę walkę.
を命 ずるお命じください。いざ出陣。
I wykończcie ich. O, nie atakuję jednym oddziałem. Cholera, źle ich ustawiłem.
太陽これ でおしまい。
A może dobrze? Nie, nie ruszyłem ludzi z miasta i to był błąd.
いつでも
Ścigajcie ich. Ważne, że zginął. Oddziały się odnowi.
申し訳ございませぬが、できません。
Możemy ich tutaj dobić.
ご命令でしょうか。
Kaga. Żadnej obrony.
敵の集落を包囲せよ。
Tak w ogóle to muszę coś splądrować, bo nam się pieniążki kończą. I no tu. Niech nasz generał wyrusza.
我が魂も
Też żadnej obrony. Więc powinno pójść bezproblemowo.
一人として逃がさないぞ。
Gdy my zbieraliśmy te wspaniałe wojska i siły, oni walczyli między sobą. I po prostu nie są w stanie nam stawić czoła. Kolejny awans.
Ulubiony rumak. Może być. Nie chcę, żeby stracił wierność. I zdradził. Ech. Teraz tutaj do Ise.
いつでも戦えます。
Zapraszam.
なんという誉れ。
Oddziały. No nie mówcie, że macie za mało ruchu. Bez przesady. Miałem tu gdzieś jeszcze ludzi. Gdzie się podziały te oddziały?
お命じください。直ちに。
Wrogi agent tutaj siedzi, ale co zrobić? W jednym z tych miast miałem generała. No trudno. Później się tym zajmę. Póki co możemy zająć Tajmę.
いつでも戦えます。という誉れ。一人たりとも逃がすな。
Kolejna pusta prowincja. Żadnego wyzwania. Plądrujemy. I tu mamy już ich ostatnią, czy jeszcze jedna? Jeszcze dwie. Inaba i Hoki. Ups. Weźmy naszego generała. I przejdziemy na wyspę chyba. Nie wiem, czy tam da się przejść normalnie, czy trzeba użyć statku.
殿、
Potrzebuję statku. W takim razie, czy jest sens tam iść? Cele. Ile mamy tych prowincji? Jeszcze trzy. Raz, dwa, trzy. Nie, nie ma sensu tam schodzić. Po prostu zajmę Isę i te dwie puste prowincje.
いつでも戦えますぞ。
O, ci datę dalej tutaj są.
ご命 令でしょう。申し 訳ございませんが、できません。
Dobijcie ich.
これでおしまいにございます。
Ale zbierzcie się wszyscy.
それ、いつでも戦えますぞ。
O, nie jesteśmy w stanie.
次のご命令を、速やかに進め、進め。さらなるご命令。
Więc użyję agentów.
殿。
Sabotuj ich. Nie udało się. A przekup. 10 tysięcy złota? Lepiej, żeby się udało.
Okej. Zostało tylko dwóch samuraj.
どうぞご命。いざ。
Ale nie mam już ruchu. Okej.
ご用です。
Ten generał może iść na tą prowincję. Ugo.
恥ずかしながらできませぬ。この上なき誉れなり。
Nie sądzę, żeby była tam duża armia. Tutaj niech się kilku rekrutuje. A ten oddział pójdzie na tą drugą. Nie wiem nawet, jak ona się nazywa. Iwatę.
ご命令でしょうか。
Dokładnie. Na razie odpuszczę sobie tę Inabę.
殿、隊を進めております。これでおしまいに殿。
Nie no, niech się kilku wróci.
しかと。
A nasz generał przejdzie tutaj.
そちの望む通り、なかなかの妙策だ。
Okej?
これでおしまいにございますな。
Zarządzanie rodem. Przejdźmy do następnej tury. Kikkawa weszli na nasz teren. Ach, zapomniałem o tym gnoju. Pewnie znowu kogoś zabije albo aresztuje. Ostatni dwaj samuraje uciekają. I plądrują naszą prowincję. Shogun. To my.
The wind has changed. Now, we fly like a dragons. No longer will I bow to lesser men. All bow to me. But our enemies still march. So what? Victory is within my grasp. All will fear the Oda. All will fear me, for I am a shogun.
Jesteśmy szogunem. Teraz wszyscy są przeciwko nam, ale już za późno, żeby byli cokolwiek w stanie osiągnąć. Nawróć postać. Omamiono wrogiego agenta. Świetnie. Jednego mamy z głowy i nie musiałem za to płacić.
どうぞご命令を。
Jaka piękna jazda, wielka gwardia.
速や かに進め。
Chodźcie tutaj. O, to tylko jeden oddział był.
ご命令でしょうか。
Możemy tu najechać. I ich wykończymy zanim spróbują czegoś głupiego. Jeżeli będziemy w stanie ich wykończyć.
待てば退路の
Bez problemu. Bitwa trwa 2 sekundy.
生まれなり。
Pokojowa. Została im ostatnia prowincja. A my zajmiemy Isę.
ご命令。
Plądrujmy, bo zostały nam 3000. Ostatnia prowincja do zajęcia i wygramy grę.
参上いたしました。参上いたし、殿のために。
Nie mają punktów ruchu. Trzeba czekać, aż nasze armie tam dojdą.
もうご命令はございませんか。
Albo zajmiemy tutaj kolejną prowincję i tyle. Bez znaczenia. Wystarczy spojrzeć na mapę, jakie wielkie są nasze tereny. Nikt nie stawi nam oporu. Ponieważ jesteśmy szogunem. Ale się rozsiedli. O, zostaliśmy zaatakowani. Popełnili samobójstwo praktycznie. Ród dołącza do twych wrogów, Honma. Przeklęci zdrajcy. Gdy już cała Japonia będzie nasza, wymierzymy im sprawiedliwość.
敵陣を。
My ancestors would be proud. We drew the sword and went to war. Our enemies are scattered. The cities are burned. All who opposed us are crushed. The dead are silent. We, Oda, are triumphant. From the northern mountains to the depths of the southern seas, we rule. I rule. The true master of Japan has been revealed. All men bow to me, the mighty Shogun. Our clan's greatness will be remembered. Its glory, its power, a legacy to last 10,000 years.
Wygraliśmy. Statystyki. Straciliśmy dwie prowincje, 39 zdobytych. Uwielbiam te gry z serii Total War. Prawdopodobnie zagramy jeszcze w niejedną. Zastanawiam się, czy nie zacząć nagrywać Medieval Total War albo Rome. Muszę jeszcze nad tym pomyśleć, ale na pewno wrócimy do tej serii wspaniałych strategicznych gier. Szczególnie, że nic innego się nie pojawia. Rządzą niepodzielnie gry z Total War. No i to już wszystko. Dzięki wam za oglądanie. Naprawdę trzymajcie się i do usłyszenia w innych filmikach. Hej!